Siedzę teraz w BMW z tego względu, że to auto przyjechało do nas na finalne strojenie systemu. Jest tutaj dosyć złożony system, oczywiście z procesorem dźwięku, dlatego też takie dostrajanie jest wręcz wskazane, z tego względu, że tutaj był montowany cały system audio, nowe przetworniki, więc te przetworniki z czasem oczywiście się wygrzewają, czyli zmieniają swoje charakterystyki i fajnie po kilkudziesięciu godzinach odsłuchowych przyjechać znowu do nas, żebyśmy mogli sprawdzić, jak ten cały system znowu gra, zwyczajnie go skorygować, już dosyć subtelne zmiany wprowadzić. Tutaj jestem potem w pierwszym etapie, czyli już z aparaturą pomiarową wykonywałem pomiary. Teraz siedzę już na miejscu kierowcy, wykonuję pewne zmiany, które klient mi przekazał. Tutaj mamy konduktor, czyli sterowanie całym wzmacniaczem, mamy kilka presetów tam. Dlatego też mamy możliwość jeszcze zmiany przez samego właściciela auta. Jak zwyczajnie jedzie autem, mamy możliwość zmiany presetów, kilku ustawień. I też chciał jakby połączenie kilku presetów, czyli połączenie przykładowo ułożenia sceny z pierwszego i brzmienia z drugiego presetu. Klient już tym autem pojeździł kilka tygodni, więc zebrał już jakąś opinię na temat tego systemu, wie, co chciałby mieć inaczej, co chciałby mieć lepiej i jest taka możliwość oczywiście, dlatego też właśnie tutaj siedzę w tym aucie i koryguję to specjalnie pod preferencje na tego klienta. Zapraszamy do kontaktu przez formularz na naszej stronie lub bezpośrednio na numer telefonu.